Inteligentne. Czy Bóg posiada płeć? A jeśli tak, to jaką? To było bardziej rozbudowane pytanie, bo też to pytanie było, e, e, było tam napisane tak, bo wyrażenie nasz Ojciec wskazywałoby, że Bóg ma płeć męską. Ale Psalm dwa siedem, gdzie jest powiedziane, że ja ciebie zrodziłem, mógłby wskazywać, że to jest płeć żeńska, bo to rodzenie należy, jakby jest czymś, co jest, kojarzy się z kobietą, a nie z mężczyzną. I wiecie, to, ja tak myślałem, to jest bardzo dobre pytanie. I, bardzo, i ktoś, kto zadał to pytanie, <laughs> pokazuje, że to jest osoba, która bardzo poważnie podchodzi do, do Słowa Bożego i chce nie zadowalać się jakimiś takimi powierzchownymi rzeczami, ale chce głębokich odpowiedzi. Dlatego dziękuję za to pytanie. Niektóre nie są łatwe, ale wiecie, ja też tak człowiek się nie zastanawia często nad takimi rzeczami, ale gdy zacząłem się zastanawiać nad tym pytaniem, to zobaczyłem, że to jest coś na tyle ważne, że to implikuje bardzo wiele rzeczy. To, jeżeli sobie zadamy, jaką płeć ma Bóg. Bo zobaczcie, w pierwszej Mojżeszowej jeden dwadzieścia siedem jest powiedziane, że stworzył Bóg człowieka na obraz swój. Na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. Czyli Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę i kobietę, jako na swój obraz. No to ktoś mógłby powiedzieć, no to znaczy, że Bóg jest, nie wiem, jakby obojniakiem, czy obojga płci, że jest mężczyzną i kobietą, no bo skoro stworzył na swój obraz, a to jest kobieta i mężczyzna, no to o co tu chodzi, nie? No to zaraz, jeżeli pójdziemy tym krokiem, to znaczy, że no to ja to, jeżeli Bóg jest obojga, to ja tak naprawdę sobie mogę wybrać, jakiej chcę być płci, mogę tu, wiecie, to implikuje wiele różnych rzeczy. Ale tak naprawdę, gdy się popatrzymy na ten werset, to zobaczcie, jak to jest ciekawe, że na obraz Boga stworzył go. Tak, i to jest liczba pojedyncza. Że człowiek jako człowiek został stworzony na obraz Boży. A później jest powiedziane, jako mężczyzna i niewiasta stworzył ich. I tu już jest liczba mnoga. Wiecie, to jest ciekawe, bo widzimy, że człowiek jest stworzony jako człowiek jest stworzony na obraz Boży. I tak naprawdę, jak popatrzymy jeszcze w Galacjan trzy dwadzieścia osiem, gdzie jest powiedziane, że nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wszyscy jedno jesteśmy w Chrystusie. I tak naprawdę jako człowiek w, jesteśmy w Chrystusie, jesteśmy jedno. I to jest, to jest, nie ma gorszych, lepszych, że tutaj mężczyźni są lepsi albo kobiety są lepsze, mężczyźni go, i tak. Nie, tu nie o to chodzi. W Chrystusie jesteśmy jedno. Jedno.
Ale są też różnice, które, wy, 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 jakby, um, które wynikają z tego, że Bóg stworzył nas jako mężczyznę i kobietę. Z płci. I tak naprawdę e, myślę, że e, Bóg nie dzieli ludzi względem ich wyglądu, rasy, ale Bóg tylko dzieli to mężczyźni i kobiety. A mało tego, potem w pierwszej, w drugiej, w pierwszej Mojżeszowej, w drugim rozdziale Bóg daje definicję małżeństwa, które jest bardzo istotne, żebyśmy pamiętali, że to jest małżeństwo, to jest mężczyzna i kobieta. Oczywiście świat będzie próbował to zmieniać, będzie próbował wmawiać, że a nie, no przecież musimy dać, miłość jest miłość, miłość nie wybiera i tak dalej. Bóg dał, stworzył i dał takie rzeczy. I albo się będziemy słuchać tego, co Bóg mówi, albo popłyniemy całkowicie, bo tak naprawdę nie będziemy mieć żadnego wzorca, według którego będziemy mogli żyć. Teraz pozwólcie, że powiem tak. Bóg nie ma płci. Hmm. Dlaczego tak mówię? Bo płeć jest cechą charakterystyczną, taką cechą biologiczną. Dobrze mówię, tak? Biologiczną. A Bóg nie jest istotą biologiczną. Bóg jest duchem. Jana cztery dwadzieścia cztery. Bóg jest duchem. Nie jest istotą biologiczną, tak jak człowiek. Ale Bóg jest duchem. Mało tego, um, Łukasza dwadzieścia cztery trzydzieści dziewięć jest powiedziane, że duch nie posiada ani ciała, ani krwi. Więc Bóg jest duchem. Nie ma, nie, nie ma czegoś takiego, bo płeć jest cechą biologiczną, a Bóg jest duchem. Nie jest istotą biologiczną. Ale jednak w Biblii znajdujemy odniesienia do Boga, które zawsze występują w rodzaju męskim. Zawsze. I nawet różne metafory, które opisują Boga, to są, e, przedstawiają go zawsze w rodzaju męskim. Na przykład e, król, ojciec, pan, sędzia, stwórca, a nawet mąż. Zawsze to jest rodzaj męski. Nawet we wspomnianym psalmie dwa siedem, co ciekawe, sam jest powiedziane, ja ciebie zrodziłem, a nie zrodziłam. Nie? Zawsze to są odniesienia męskie. I tak ja się zastanowiłem, no ale dlaczego? No dlaczego, skoro Bóg nie ma płci, jest duchem, to dlaczego odnoszą się do Niego w rodzaju męskim? I myślę, że to jest, wynika z tej, takiej, to jest kulturowe. Bo Biblia, która była skierowana i opisuje jakby dzieje narodu żydowskiego, w tamtej kulturze kobiety nie miały takiego autorytetu jak mężczyźni.
Mężczyźni mieli większy autorytet. Nawet, co ciekawe, gdy e, czytamy o zmartwychwstaniu Jezusa, to to, że zmartwychwst- jednym z dowodów na to, że zmartwychwstanie było prawdziwe, to jest to, że pierwszymi świadkami, którzy e, byli przy grobie i doś- zobaczyli Jezusa zmartwychwstałego, to były kobiety. Bo tak naprawdę w tamtych czasach e, jakby zdanie kobiet, czy świadectwo kobiet było uważane za gorsze i nie takie do końca e, <laughs> właściwe. Ale mężczyźni, gdy już mówi, a to wtedy inaczej to traktowano. Taka była kultura wtedy. Nie mówcie mi, że tutaj, że ja jestem jakimś seksistą i tak dalej. Ja opisuję po prostu, jaka była kultura w tamtych czasach. I tak naprawdę to mężczyźni mieli większy autorytet w rodzinie. Nawet zobaczcie, gdy Ewa była tą, która pierwsza zgrzeszyła. A Biblia mówi, że grzech wszedł na świat przez Adama. Z, od, z Adama przechodzi grzech na, z pokolenia w pokolenie. To wszystko mówi o tym, że to e, pokazuje też autorytet, jaki ma Bóg. Bo w takiej kulturze było to pisane. I teraz zobaczcie, też Jezus, który był Bogiem w ciele, był mężczyzną. Pierwszy Jana jeden i czternaście. A, a, to jest Psalm dwa siedem, <laughs> ale zapomniałem to pokazać. Ale to jest Jana jeden, jeden i czternaście. Na początku było Słowo, a Słowo było Bogiem, a Bogiem było Słowo, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. I Kolosan dwa dziewięć, gdyż w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Jezus, który był widzialnym tu Bogiem w ciele, był mężczyzną też. I teraz wracając do tego Psalmu dwa siedem, to jest bardzo ciekawe, bo to jest psalm, w którym jest powiedziane, rzekł do mnie, synem moim jesteś, dziś cię zrodziłem. I teraz autor listu do Hebrajczyków cytuje ten fragment z Psalmu dwa siedem. Ale on go cytuje w kontekście tego, żeby udowodnić jako dowód na boskość Jezusa. Że Jezus jest Bogiem. I jest tam wiele powiedziane w tym fragmencie i w poprzednich wersetach i późniejszych, że On jest wyższy niż aniołowie. Że On nie jest aniołem, ale jest stwórcą, On jest ponad aniołem, jest, jest Bogiem, który przyszedł na świat i przyjął ciało człowieka. I nawet to słowo, które jest powiedziane, że ja ciebie zrodziłem, to jest słowo hebrajskie jalad. I ono występuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć razy w czterystu trzech wersetach w Starym Testamencie. I praktycznie zawsze łączy się z tym w odniesieniu do narodzin, że ktoś się narodził. Jest to czasem tłumaczone jako rodzić, spłodzić, urodzić, jako poród, a nawet jako położna.
Zawsze widzimy, że to jest powiedziane w kontekście tego narodzin. I wiecie, co jest ciekawe? Że ten fragment z Psalmu dwa siedem jest wspaniałym dowodem, potwierdzeniem tego, że Jezus jest Bogiem. A wiecie dlaczego? Bo to jest bardzo istotne. To, co Jezu, to, co tam jest powiedziane, że ja Ciebie zrodziłem. Tam nie jest powiedziane, że ja Ciebie stworzyłem albo ja Ciebie uczyniłem. A tam jest powiedziane, ja Ciebie zrodziłem. Zrodziłem. I tak naprawdę to mówi o tym, że to jest, to, to Jezus jest tym, który nie został stworzony. On nie jest stworzeniem. On jest stworzycielem. I o tym czytamy w Kolosan jeden, szesnaście do siedemnastu. W Chrystusie wszystko zostało stworzone. Przez Niego, w Nim. On jest stworzycielem, a nie stworzeniem. I to, że tam jest użyte słowo, że ja ciebie zrodziłem, to tak naprawdę mówi o tej relacji, jaka jest pomiędzy tym, który go zrodził, a tym, kim jest Jezus. I zobaczcie, jaka ciekawost, ciekawe to jest. Człowiek, gdy człowiek kogoś rodzi, to kogo rodzi? Człowieka. Człowiek nie jest w stanie zrodzić psa, czy krowy, czy małpy, świni. Chociaż niektórzy mogliby różnie mówić, nie? Ale człowiek nie jest w stanie zrodzić innego gatunku. Człowiek zrodzi człowieka. Człowiek może tworzyć różne rzeczy, ale zradza człowieka. I tak samo jest tu Bóg. To, że zrodził Chrystusa, to mówi właśnie o tym, że to jest ta sam, ta sama boskość. To jest ten sam Bóg. To nie jest coś, co Bóg stworzył, co Bóg uczynił jako Jezusa, ale On został zrodzony. I to podkreśla boskość Jezusa, ten fragment. I to jest wspaniałe. Że możemy, czytając dokładnie te fragmenty, możemy zobaczyć, że to nie jest coś, co może wydawać się nam, no, że Bóg jest kobietą. Nie. Tylko to mówi nam o tym, że Jezus jest Bogiem. Przede wszystkim. I ja myślę, że jak już kończąc ten temat, dlatego myślę, że dla zachowania takiego porządku lepiej jest mówić Bóg Ojciec niż Bóg Matka. <laughs> Nie? Nie? A dlaczego? Bo to niesie ze sobą pewne konsekwencje. I bardzo ważne konsekwencje. A to są konsekwencje tego autorytetu, który ma Bóg i którym, z którym w jaki sposób my powinniśmy odnosić się do Boga. Z autorytetem. Że On jest kimś, do którego mogę przyjść i powiedzieć: Ojcze.
Ty jesteś tak ważny dla mnie. Ty dałeś Jezusa, który przyszedł na ten świat. Stał się człowiekiem. Przyjął postać człowieka, aby umrzeć za moje grzechy. Wiecie, także nie, ja, ja może tak naokoło i może tak za dużo na ten temat mówiłem, ale wiecie, dla mnie sam ten jeden fragment, którym pomyślałem o tym, jak to pytanie zobaczyłem pierwszy raz, to myślałem, wow. Tak szczerze, nigdy na ten temat nie myślałem tak poważnie, ale to zmusiło mnie do myślenia i to pokazało mi tak wiele niesamowitych prawd, które Bóg ma dla nas. On jest duchem i powinniśmy mu oddawać cześć w duchu i w prawdzie. I tak mu oddawajmy cześć. On jest duchem. Kiedyś staniemy przed nim i wtedy będziemy mogli mu zadać pytania i będziemy mogli słuchać. Jak będziemy w niebie, to po prostu będziemy mieć nieustające dyskusje i rapy do nie wiadomo dokąd. Będziemy siedzieć tylko i słuchać i słuchać. Będzie nam odpowiadał i mówił. Ale na dzisiaj ja już zakończę, nie będę.